Cześć, witajcie na kanale. Jeśli szukacie idealnego psa dla siebie, dobrze trafiliście. Na tym kanale poznacie rasy psów od podszewki. Dowiecie się, jaki mają charakter, jak o nie dbać, jakie choroby są u nich najczęstsze i przede wszystkim dla kogo dana rasa będzie najlepsza. Dziś zaczynamy od rasy, którą prawdopodobnie każdy z Was kojarzy. Beagle. To wesoły, energiczny i bardzo towarzyski pies, który od lat cieszy się ogromną popularnością. Ale uwaga, choć wygląda słodko i uroczo, Beagle potrafi być sporym wyzwaniem. Sprawdźmy dlaczego. Beagle pochodzi z Wielkiej Brytanii, a jego historia sięga nawet czasów starożytnych. Psy przypominające Beagle pojawiały się już w starożytnej Grecji. Sama nazwa Beagle prawdopodobnie pochodzi od celtyckiego słowa beag, które oznacza mały. Największy rozwój rasy nastąpił w Anglii. Psy te były wykorzystywane jako psy gończe do polowań na zające i króliki. Słynęły z tego, że potrafiły tropić w stadzie. Do dziś Beagle ma bardzo silny instynkt pack dog, czyli najlepiej czuje się w grupie. Co ciekawe, Beagle był też ulubieńcem wielu znanych osób. Królowa Elżbieta pierwsza miała swoje Beagle, a w popkulturze najbardziej znanym przedstawicielem tej rasy jest chyba Snoopy z komiksów na fistaszki. Beagle to pies średniej wielkości, wysokość od trzydziestu trzech do czterdziestu centymetrów w kłębie, waga najczęściej dziewięć do czternastu kilogramów. Budowa ciała krępy, muskularny, z długimi, opadającymi uszami i charakterystycznym ogonem z białą końcówką. Ten biały pędzelek pomagał myśliwym widzieć psy w wysokiej trawie. Sierść krótka, gładka, łatwa w pielęgnacji. Umaszczenie najczęściej trójkolorowe, czarno-brązowo-białe, ale występują też dwukolorowe odmiany. Ogólny wygląd słodki i uroczy, co sprawia, że wiele osób kupuje Beagle'a pod wpływem impulsu. A później się dziwi, że ten pies to mała bomba energetyczna. Beagle to przede wszystkim pies towarzyski i wesoły. Kochają ludzi, są bardzo rodzinne i świetnie dogadują się z dziećmi. Nie są agresywne, co czyni je bezpiecznymi nawet w dużych rodzinach. Ale uwaga, to psy niezwykle inteligentne, a jednocześnie uparte. Potrafią nauczyć się wielu rzeczy, ale często robią tylko to, co same chcą. W szkoleniu Beagle trzeba być konsekwentnym i cierpliwym. Mają silny instynkt tropiciela. Kiedy złapią jakiś zapach, potrafią kompletnie stracić kontakt ze światem. Spacer z Beaglem bez smyczy? Duże ryzyko, że pies pójdzie za nosem i nie wróci przez długi czas. Są bardzo głośne. Mają charakterystyczne wycie i szczekanie.
Niektórym właścicielom może to przeszkadzać, szczególnie w blokach. Najlepiej czują się, gdy mają kontakt z innymi psami lub spędzają dużo czasu z człowiekiem. Beagle nie znosi samotności i może wtedy niszczyć w domu. Beagle to pies myśliwski, a więc potrzebuje dużo ruchu. Minimum od jednej do dwóch godzin aktywności dziennie. Nie chodzi tylko o spacery. Beagle potrzebuje biegania, tropienia, zabaw węchowych. Jeśli właściciel nie zapewni mu zajęcia, pies znajdzie je sam. Często w formie rozkopywania ogrodu albo gryzienia mebli. Idealne aktywności. Tropienie i zabawy węchowe, agility, tor przeszkód, długie spacery i biegi. Beagle uwielbia kopać, więc ogród bez zabezpieczeń to ryzykowna sprawa. Są to psy bardzo ciekawskie. Dosłownie wsadzą nos wszędzie. Średnia długość życia dwanaście do piętnastu lat. Ogólnie zdrowa rasa, ale ma swoje typowe problemy. Otyłość Beagle uwielbia jedzenie. Zawsze wygląda, jakby był głodny, dlatego właściciele muszą bardzo pilnować diety. Problemy z uszami, długie opadające uszy słabo się wentylują, co prowadzi do częstych zapaleń. Regularna kontrola i czyszczenie to konieczność. Dysplazja biodrowa, jak u wielu średnich i dużych ras. Choroby oczu, na przykład jaskra, zaćma. Epilepsja u części osobników może się pojawić. Pielęgnacja. Sierść jest łatwa w utrzymaniu, wystarczy szczotkowanie raz na tydzień. Najważniejsze to dieta, ruch i dbanie o uszy. Rodzin z dziećmi, osób aktywnych, spacerowiczów, biegaczy, rowerzystów, ludzi, którzy lubią szkolenie i pracę z psem. Nie nadaje się dla osób, które chcą psa spokojnego i niewymagającego, ludzi, którzy nie mają czasu na spacery, osób, które często zostawiają psa samego na wiele godzin. Beagle ma jeden z najlepszych węchów w świecie psów, dlatego często pracuje na lotniskach jako pies wykrywający kontrabandę. Szczeniaki Beagle potrafią być prawdziwymi uciekinierami, wspinają się, kopią, przeskakują płoty. Mimo uporu, dzięki swojemu urokowi, często wygrywają właściciele, po prostu nie potrafią im odmówić. Beagle jest jedną z najczęściej wykorzystywanych ras w badaniach naukowych ze względu na swój rozmiar i łagodny charakter. Beagle to cudowny, radosny pies, który wnosi do domu mnóstwo energii i miłości. Ale nie dajcie się zwieść jego uroczemu wyglądowi. To pies wymagający, który potrzebuje aktywności, zajęcia i konsekwentnego wychowania. Jeśli jednak jesteście gotowi na takiego kompana, Beagle odwdzięczy się wam wiernością i niekończącą się radością.